Cześć! Dziś opowiem o technice Pomodoro. Jest to jedna z moich ulubionych technik, która pomaga utrzymać mi wysoki poziom skupienia i jednocześnie radzi sobie z prokrastynacją. Dzięki temu moja produktywność wzrosła, ale nie tylko moja. Ciekawostką jest studium przypadku nad tą techniką przeprowadzone przez Chrisa Winfielda, który jest przedsiębiorcą, coachem i pisarzem. Wykazał on, że dzięki technice Pomodoro czterdzieści godzin pracy wykonał w około szesnaście i pół godziny, czyli ponad dwukrotny wzrost produktywności. Nieźle, co? Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o technice Pomodoro, jak ją stosować, zapraszam Cię do dalszego oglądania. Zacznijmy trochę od historii. Technika została opracowana w latach osiemdziesiątych przez studenta Francesco Cirillo, jeśli dobrze to wymawiam. Z tego co czytałem, miał problemy z koncentracją, uczeniem się i jak to Włoch postanowił, że rozwiązanie znajdzie w kuchni. Znalazł tam czasomierz w kształcie pomidora i to on go zainspirował. Dlatego też technikę nazwał Pomodoro. Technika Pomodoro jest bardzo prostą techniką. Nie wymaga żadnych specjalnych umiejętności ani narzędzi. Wystarczy kartka papieru i czasomierz albo na przykład aplikacja na telefonie czy na komputerze. Samą technikę można opisać w zasadzie w sześciu krokach. Pierwszy krok to ustalenie, jakie zadanie masz do wykonania. Drugi to ustaw czasomierz na dwadzieścia pięć minut. W trzecim kroku zaczynasz realizować zadanie, które sobie zaplanowałeś. cztery. Gdy usłyszysz dzwonek zegara, to znaczy, że czas na przerwę. Umieść jakiś znacznik kontrolny na kartce. W aplikacji automatycznie pewnie się to jakoś zaznaczy. pięć. Jeśli masz mniej niż cztery znaczniki, to zrób sobie krótką przerwę. trzy do pięciu minut, a następnie znowu wróć do kroku drugiego. Szósty krok mówi o tym, że jeżeli masz cztery znaczniki, czyli cztery sesje dwudziestopięciominutowe za sobą, to uff, czas na dłuższą przerwę. Powinna trwać około dwudziestu minut, nawet do pół godziny. Teraz kilka słów o tym, jakie są zalety tej techniki. Po pierwsze, łatwiej będzie Ci się skoncentrować, ponieważ będziesz wiedział, że będziesz potrzebował dużego skupienia tylko przez pewien stosunkowo krótki okres dwudziestu pięciu minut. Po drugie, będziesz bardziej wydajny, ponieważ zadania będziesz robił od początku do końca, a nie będziesz ich przerywał, ponieważ coś lub ktoś Cię rozproszy. Po trzecie, sama technika jest bardzo prosta do nauczenia, jak można łatwo zauważyć, ma tylko sześć kroków. Nie potrzeba też do niej żadnych dodatkowych specjalnych narzędzi, wystarczy zwykły czasomierz, czy, czy aplikacja na telefonie, czy w komputerze. Łatwiej Ci też będzie zacząć jakieś zadania, szczególnie te nudne, ponieważ będziesz miał świadomości, że potrwa to tylko dwadzieścia pięć minut, a później będzie przerwa. Inna sprawa, że po tej przerwie będzie znowu kolejne dwadzieścia pięć minut, ale dzięki takiemu działaniu będziesz wykonywać całe bloki zadań, które są mało ciekawe dla ciebie, a często potrzebne. Tę technikę można zastosować do wielu obszarów, nie tylko do pracy zawodowej, ale także na przykład do jakichś obowiązków domowych, czy realizacji jakichś projektów, nauki. Te krótkie przerwy pozwalają uniknąć wypalenia. Dzięki nim dłużej pozostaniesz świeży i możesz pracować dłużej i w efekcie wykonać jakieś większe zadania czy projekty. Dzięki monitorowaniu tych kolejnych cykli będziesz widział postępy swojej pracy, a w efekcie czuł większą motywację i satysfakcję z tego, co zrobiłeś. Technika ta dzięki swojej konstrukcji pozwala oczywiście zachować większy balans między czasem wolnym a pracą. Mamy te gwarantowane krótkie przerwy, ale też dłuższą przerwę, w trakcie której możesz coś zjeść, wypić. Technika ta, jak i inne metody zwiększania produktywności osobistej pomagają też kształtować samodyscyplinę. A teraz kilka porad dla Was. Dobrze jest, szczególnie na początku dnia, zrobić sobie listę zadań, które chcesz dzisiaj zrealizować. Możesz wziąć długopis, kartkę i zanotować sobie te wszystkie zadania i najlepiej uszeregować je od tych, które są najważniejsze, do tych, które są najmniej ważne. Przygotuj sobie również jakieś narzędzie do mierzenia czasu. Może to być jakiś kuchenny licznik, ale dobre są także aplikacje w telefonie czy na komputerze. Ja od jakiegoś czasu testuję sobie aplikację Forest, jak las albo Forest Gump. Używam również takiej aplikacji przeglądarkowej Pomofocus, nawet właśnie teraz nagrywając ten materiał. I linki do tych aplikacji podam w opisie. Jeżeli pracujesz na komputerze, to pozamykaj wszystkie karty na przeglądarce niepotrzebne, czy programy powyłączaj, które mogą w jakiś sposób przeszkodzić Ci w Twojej pracy. Jeżeli w trakcie Twojego zadania przyjdzie ktoś, odwróci Twoją uwagę, to możesz posłużyć się taką strategią, że poinformuj tę osobę, że jesteś w trakcie wykonywania jakiegoś ważnego zadania, spróbuj wynegocjować z nim zajęcie się jego sprawą w późniejszym terminie i dopiero jak zakończysz ten dwudziestopięciominutowy cykl albo całe zadanie, to wtedy możesz zająć się tą sprawą. Jeżeli w trakcie Twojej pracy pojawią się jakieś inne rzeczy, które będą wymagać Twojej uwagi, możesz je sobie zanotować i dopiero kiedy skończy się cykl, to możesz do nich wrócić i ustalić, kiedy i w jakim cyklu się nimi zajmiesz. Dobrze jest też podzielić duże zadania na mniejsze, które jesteś w stanie wykonać w ciągu dwudziestu pięciu minut. I na odwrót, jeżeli masz zadania, które są krótsze, na przykład trwają pięć do dziesięciu minut, to możesz je pogrupować tak, żeby można było je wykonać dwadzieścia pięć minut. Zadbaj też o swoje przerwy. Staraj się w trakcie tych pięciu minut robić jakieś inne rzeczy niezwiązane z pracą. Czyli możesz iść napić się, poruszać się trochę, przejść się po mieszczeniu, nawet zrobić jakieś ćwiczenia. Tym bardziej zadbaj o swoją długą przerwę. W tym czasie możesz zrobić sobie jakiś spacer na dworzu, zjeść coś dobrego, czy nawet zdrzemnąć się na dziesięć minut. Jeżeli nie uda Ci się wykonać zadania w ciągu dwudziestu pięciu minut, to nie ma problemu. Po prostu zrób sobie przerwę i wróć do tego zadania w kolejnej sesji. Jeżeli okaże się, że swoje zadanie wykonasz szybciej niż te dwadzieścia pięć minut, to wtedy sięgnij po swoją listę, którą na przykład zrobiłeś na początku dnia z zadaniami, które masz do zrobienia i zacznij wykonywać kolejne zadanie w kolejności. Staraj się również, aby Twoje przerwy były urozmaicone, czyli w każdej kolejnej przerwie możesz zrobić coś innego. W trakcie pierwszej przerwy możesz się na przykład napić, w trakcie drugiej troszkę poruszać i tak dalej. Oczywiście możesz też modyfikować metodę. Na przykład zamiast pracować w cyklach dwadzieścia pięć minut pracy, pięć minut przerwy, możesz zastosować sesję pięćdziesięciominutową i później dziesięć minut przerwy. Może być to szczególnie przydatne przy zadaniach, które wymagają tego, aby zrobić je w jednym takim cyklu, żeby później nie odrywać się niepotrzebnie. Na sam koniec opowiem Wam, że technika Pomodoro została udowodniona naukowo. Badania przeprowadzone w dwa tysiące dziesiątym roku na Uniwersytecie Illinois wykazały, krótkie i częste przerwy w trakcie pracy utrzymują koncentrację, a podzielenie zadań na mniejsze znacznie zwiększa naszą czujność i produktywność. I tak doszliśmy do końca tego filmu. Jeśli któreś z tych porad czy wskazówek są dla Ciebie użyteczne, to podziel się tym w komentarzu i polub film. Co tydzień staram się publikować jakieś ciekawe materiały, dlatego zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.